No lecimy z programem.
Dzień dobry. Jesteśmy w bardzo ekstremalnych warunkach. Śnieg. Minus 20. Trzeba sobie jakoś poradzić. Nauczę was w dzisiejszym odcinku Piotr Extreme. Jak rozpala się ognisko za pomocą dwóch kijów. Jest bardzo zimno. Może nawet nie minus 20, tylko minus 40. Ale damy radę. Damy za pomocą, proszę znaleźć dwa takie kije. Suche, kora. Nie ma korników, nie ma co jeść. Gdzie trzeba zająca upolować. Pomocą tych dwóch kijów, proszę państwa, będziemy rozpalać ogień. Zajmie to nam pewnie z 15 sekund. Trzeba pocierać kij o kij, aż się wszystko kurwa zapali. Tak. Kij o kij. Pocieramy bardzo szybko, aż do uzyskania dymu. Jest, jest, jest dym, jest! Jest dym. Kurwa, ale bucho. Zajebiste kijki schowam sobie na potem do plecaka. Następnie jak już mamy ogień, musimy złapać jakąś zwierzynę. No i podkładamy do ognia, żeby później to zwierzynę upiec, żeby nie zemrzeć z głodu. O, mamy tego tu. Widzicie, w telefonie brak zasięgu, bo helikopter nie zadzwonił, musimy sobie radzić. Kretowiska nie wykopiemy, bo zamarznięte. Musimy sobie tutaj jakoś dać radę. Tak. Największym niebezpieczeństwem w tych okolicach żyznowskich są niestety niedźwiedzie. Tu robimy zaporę niespodziankę dla niedźwiedzia. Zbliżający się niedźwiedź w ogóle nie zajarzy, co to kurwa jest. O. Tak, to wygląda zapora na niedźwiedzia. Podłożę do ognia.
O, tutaj jest takiego niedźwiedzia złapanego wcześniej. Futro można wykorzystać jako kożuch, mięso zjeść i dalej można ruszać w drogę. Tak, ja tu mówiłem. Mamy już tu sidła. Trzeba wyciągnąć sznurowadło z buta. Ja nie będę wyciągał, bo to tylko film. Będzie mi zimno, śniegu mi naleci. Ale pamiętajcie o tym. Najważniejszy jest ogień. I jeszcze jedno. Manierka. Trzeba uzupełnić manierkę śniegiem. Trzeba nakłaść śniegu. Ten śnieg się musi w ognisku rozpuścić. O, pyk. O, manierka nam się rozpuszcza, nam się woda. Będziemy mieli piciu na potem, a w razie czego to i rosół z niedźwiedzia się zrobi. Ale podkładamy, podkładamy. Tu sztuk moich walki użyłem do rozłamania gałęzi. Ua, jo, jo. Moto. Ło. Wszystko w życiu się przydaje. Państwa. Tak. Teraz usmażymy przekąskę, którą wcześniej kupiłem w sklepie zwanym robacznica. Tutaj. Co prawda nie są to króliki, ale też dobry prowiant. Zimno w ręce niebywale. Pewnie dochodzi do minus 50. O! I tak oto tym sposobem można uratować sobie życie w dzikiej, żywnowskiej tundrze. Więc jeśli manierka wypełni mi się wodą, będę żył. Prowiant jest, niedźwiedzia złapię, futro zrobię, nie zamarznę. Cześć.